Witam Was w pierwszym odcinku z nowej serii z Farminga dziewiętnaście. Mam dwudziestkę dwójkę, ale zrobiłem fajne gospodarstwo w dziewiętnastce, więc chcę Wam pokazać i będą pewnie jakieś odcinki. Dobra, więc oprowadzenie gospodarstwa czas zacząć. Mamy tutaj dom, mm, taki całkiem spory. Tutaj mamy W S-kę, buda dla psa. O, tutaj mogę sobie, można sobie e, porzu- porzucać do kosza. Trafiłem. Mm, tu mamy crossa. Tu mamy audicę, bardzo fajna audica. Bizon. E, w tym pomieszczeniu są krowy. Tam u góry jest górka jeszcze. Mm, tutaj mamy rozrzutnik. Tu stoi główny ciągnik jakby co. Tutaj mamy e, owijarkę, kosiarkę, przetrząsarkę, zgrabiarkę. Mm, tutaj myślę, że jedna z najlepiej wykonanych e, trzydziestek, jakie e, tylko pobrałem e, do dziewiętnastki, bo jest naprawdę ładna. E, jest to traktor, e, który ma tura. Kurnik, Karcher. E, tutaj mamy e, sześćdziesiątkę, cztery na cztery napęd. E, tutaj ten bizon. Tutaj mamy dwie przyczepy metal, e, Metaltech. Tutaj mamy prawie wszystko e, takie, no w tym samym kolorze. Tutaj mamy Unia Kos. Tutaj e, Agromasz pług czteroskibowy, talerzówka Unia. Mm, przejdziemy, tutaj mamy jęczmień. W następnym odcinku pewnie nagramy dla żniwa, dalszy ciąg żniw, bo już widzicie, jedną przyczepę jęczmienia wykosiłem. E, główny ciągnik e, na gospodarstwie Belarus. Tutaj wjazd do krów. Mm, silos na kiszonkę. E, przyczep, e, przyczepy autosanki. Ta jest sztywna, a ta ma e, tutaj siłownik. Tutaj mamy przyczepę na belę, taka dosyć większa. Mm, Tutaj mamy gruber, mały pod sześćdziesiątkę. Tutaj e, taki agregacik. To jest też pod sześćdziesiątkę praktycznie. E, dwukółka pod trzydziestkę. Glebogryzarka też zwykle pod trzydziestkę robi, kosiarka pod trzydziestkę. E, tu mamy jeszcze e, wóz konny, krajzegę. E, specjalnie jest tak odwrócony, żeby nie padało tam e, deszcz do tego leja. Jest to strumyk. Tu mamy e, jeszcze termit.
Ogólnie kosiarki jeszcze, a znaczy mam kosiarkę, kurde. Eee, czego nie miałem, dobra. Eee, może w następnych odcinkach wam powiem, bo już nie pamiętam, ale wiem, że czegoś chyba nie mam. Eee, tu jeszcze mamy rower, rower. Proszę bardzo, rowerek. O. Tutaj mamy lampy i taki ogródeczek. Mm, jeszcze będę mógł wam się pokazać e, pole, e, na którym właśnie młócimy jęczmień. To całkiem spore pole. Więc w następnym odcinku myślę, będziemy kontynuować e, jeszcze te żniwa właśnie. Jadę sobie jawą. Znaczy W S-ką, jaka jawa, to W S ka jest. Naprawdę bardzo fajna W S ka. Te auta jadą. Całkiem spore pole, e, idzie na sieczkę. E, no na słomę też trochę pójdzie pole, ale to akurat postanowiłem na sieczkę ciąć. Tutaj jest, proszę bardzo. Mm. Mamy jeszcze bardzo dużo s-, e, pól. Mm, łąkę jeszcze albo kupię, albo będę musiał jakąś zasiać, bo jeszcze łąki nie posiadam. Dopiero e, w następnym odci-, na w-, następnych odcinkach coś tam będziemy robić. Na razie myślę, że zajmiemy się żniwami. Później może, e, jakieś właśnie siano kosy albo akcja kukurydza, bo kukurydza też już jest dobra, e, więc myślę, że będziemy mogli też, e, ciąć już i na kiszonkę, i na ziarno. Dobra. Mm, cyk. Ym, jeszcze, no, a, wiem, co mu-, mieliśmy kupić. E, będziemy kupywać orkan jeszcze. Tutaj wam po-, pokażę na, e, w swoim telefonie, na, e, rolniczym O L X-ie. E, specjalnie tak powiedziałem inaczej, żeby, wiecie, żeby to nie była że jakaś reklama. Mm, tutaj mamy sieczkarnię, mamy orkan. Proszę bardzo. Więc jak, jakiś sobie na pewno wybierzemy. Dobra, więc to chyba było... A, jeszcze silos jeszcze mamy tutaj, a i garaż blaszany. No i tutaj jest jeszcze stara, e, stary wychodek.
No i audica. Nie wiem, czy mówiłem o audicy, ale audica też jest. Tu cała, to bardzo proste gospodarstwo, bo jest dom, brama, zabudowa, ogrodzenie, kurnik, szklarnia i ten garażyk. No i silos. A jeszcze płyta na obornik jest. Dobra, więc na razie, cześć.